Uuu, motorówkę słyszę. No.
Drzewa wycinają.
Nie wiem, ale motorówka płynie tutaj. Trzech na motorówce.
To przebiją. <laughs>
Zastrzeliłem jednego. Jeszcze kierowca został. Dostał.
Kierowca.
Uuu, dostali ostro. Kuźwa, uciekł na pełnej. A oni na tą wyspę, tą taką, tą. Dyplomatyczną rezydencję.
Co?
No bo to ich baza.
No.
Dyplomatycznym
Wystrzelałem cały ten. Dobra, już nie trafię. Chyba że Blazem. No nie trafię. Ale on chyba nie żyje. Kręcą się w kółko. <laughs> Na tej łódce.
Kółkę?
No, w kółkę. A może tam popłynę? <laughs> Bo kręcą się w kółko. Aż skończy się paliwo.
Ty tam podpłyniesz, wciągnie cię zmieli i tyle będzie.
Jeden żyje, bo się czołga po łódce, ale kierowca się zbugował jakby. I on nie jest w stanie nic zrobić, jest uwięziony na łódce. <laughs> O, i teraz łódka staje powoli. Kuźwa. Ucieka. Ale dwóch zabitych. Ostatni strzał mam. <laughs> Full auto nie ustawię.
No bo to był twój gun.
Tak.
Ten, co ci Maciek dał. Bo ja go wziąłem. Twojego ciała. <laughs>
Pokarało, zamiast mi oddać, to se wziął. O. Nie. O, ciało to jest. Nie ma nikogo, kurde.
Żyjesz tam jeszcze w ogóle?
Zabiłem gościa. Jakiegoś jednego. Uuu, ktoś wali tutaj.
Do SKS-a full paczkę, choć zaraz go będę sprzedawał. Ale na tą chwilę to mi się podoba. Zamienię to. Jeszcze doładuję SKS-a. Darmowe doładowanie. Czekaj, na full? Nie. O, fajna tutaj jest fajne okienko. Bo ja chcę do tradera się dostać. Łopatę masz na blisko. <laughs> SKS na daleko, łopata na blisko. Ty, coś słyszałem. Ja nie jestem w takim nastroju flikowym. <laughs> Bo ja mam coś takiego, że pewnie też tak masz, że gdzie byś nie strzelał, to wszystko wchodzi, nie? A czasami jest tak, że no nic. Prosta sprawa i nic. Ty właśnie, ja sobie włączę jednak tą ładniejszą grafikę może. Chociaż na stream tak słabej jakości jest, że kurde i tak nic nie widać. Na Twitchu trochę lepiej chyba wygląda obraz. No bo nawet dużo lepiej. O, dobra. Serio są małpy? Nie, nie. My ogólnie z tym kolegą Diego, my mówimy małpy na ten. Na innych graczy, nie? My nie mówimy, że tam no też się mówi kontakt, ale ten. Mówimy, że małpa. Właśnie, właśnie małpa. Gość. Super. O, do mnie teraz. Na mnie. Ach, dobra, nie będę go zaczepiał. On ma jakiegoś lepszego chyba gana. Niech będzie moją przynętą.
Ciekawe, czy będzie on do mnie strzelał. I znowu pewnie ping mnie zabije, bo jak on szybko zasuwa, kurde. Opóźnienia mam. Going mostem. Jak mam Mosina, to mnie uszczeli bez problemu. I wtedy do wody skoczę, ale będzie akcja jak z filmu. Ty patrz, on na prawo. On do tych kolegów? Trzech? No w ogóle on mnie widział? Nie widział chyba. On do tych trzech kolegów pobiegł. Do tych dwóch kolegów, co płynęło i będzie ich trzech. Uuu. Na czerwono. Ty, a ja wywaliłem opatrunek. Szybko, szybko. Dawaj. Opatrunek. No szybko, szybko. A, patrz, no ping, no co jest? Bierz ten opatrunek. No nie mogę. Kurde, no. Xbox odpalisz? <laughs> Znaczy no odpalisz, bo ja za chwilę tutaj czuję, że będzie ostra wymiana. Taki skład wipe, myślę tak zrobimy, że tutaj zrobię takiego, tutaj zrobimy sobie skład wipe'a tak trzech gości. No i później jeszcze przyjdzie pięciu, to wtedy no i to będzie tyle, nie? Ja miałem nie lutować, ale kusi. To nie będę kampił pateceku, bo to jest tak oczywiste, że kurde, no szkoda. Ja pierniczę. Jasna cholera. O, tu jest fajna. No to ty, no to jest świetna pozycja. Patrz, no wszystko widzę. Tutaj mógłbym zostawić tego. Jakiś plecak. Może zostawię swój plecak. Albo te kamizelki jakieś. Kamizelkę zostawię, tylko gorzej jak on ją ubierze, ja szczelę i ona go uratuje. A pójdę spróbować. O ile po drodze nie padnę. Tak zbejtować. To już takie chamskie kampienie, ale no cóż. DayZ.
Sorry, man, sorry. Sorry for this. Hi, hi. I was scared that was flick. Sorry, sorry, man.
Naked gun?
No, no, sorry. I can give you maybe something. A gun?
No.
Do you want a gun?
Sorry. Yeah, if you can.
Oh, okay.
Sure, if you have one.
Wait. Oh my god, zombie.
Okay, kill this zombie.
Here you have a gun, and better even, you have a plate carrier. Nie dam mu tego kurde Galila, przecież to jest na 5,56, tak? To on mnie zdejmie za chwilę.